Cześć, witajcie. Znajdujemy się obok tunelu foliowego. Zaraz idziemy do arbuziaków. Zdam wam, zdam wam relację, jak się mają. Jak widzicie, folia pociągnięta. Mają więcej wentylacji. To już jest koniec sezonu. Mamy już sierpień. Także idziemy, idziemy do środka. Tutaj mamy w zasadzie tylko jeden duży arbuziak i dwa małe. Jeden był wcześniej większy, ale został zjedzony. Taki maluszek. Tu głównie posadzone są orzeszki ziemne, orzeszki ziemne, bataty, pepino i jakieś tam dwa czy trzy arbuziaki małe. A na drugiej stronie to jest główne stanowisko arbuzowe, bo to, co teraz widzimy, to rozsadnik był. Jestem z drugiej strony tunelu foliowego i wchodzimy do środka. Są tu różne odmiany, od zwykłego Sugar Baby czy Crimson Sweet po inne arbuziaki. Lekko zdeformowany, tak jak i u koleżanki Marder, ale myślę, że będzie ok i dojrzeje. Wchodzimy do środka. Na pierwszy ogień. Dwa arbuziaki, jeden podłużny, też lekko zdeformowany. No w tym roku taki, taka pogoda i dlatego to zależy od roku. W jednym roku choroby się ma i mają, a w jednym wręcz odwrotnie. Sezon do sezonu w ogóle niepodobne.
Ten też taki trochę zdeformowany, w kształcie trochę gruszki. Także szału w tym roku z wielkością arbuzów nie ma. Jest ich sporo w tunelu, a zwłaszcza w gruncie, ale nie są olbrzymich rozmiarów. Cóż zrobić, taki mam rok. Nie zawsze przystępny dla arbuzów. W jednym regionie, w regionie będą rosły pięknie, ślicznie, a w drugim się będą buntowały. Jeszcze rzut oka na częściowo arbuz posadzony w gruncie. To już jest końcówka. Poobrywałem pędy, bo niektóre już się nie nadają do egzystencji. Część zielonych, ale część już, już do wyrzucenia. Zaraza, nie zaraza. Nawet pryskanie nie pomaga. No cóż, mamy taki już okres prawie jesienny. Na tym kończę film. Trzymajcie się, cześć. Do usłyszenia.